O wilku, który nie lubił czytać. Był sobie wilk, który pożerał książki. Małe, grube, bajki, słowniki, powieści. Wszystkie równo znikały w jego wielkiej paszczy uzbrojonej w stalowe zębiska. Nie potrafił się powstrzymać, bo po prostu uwielbiał smak papieru. Nazywał się Wilk. Nie chciałbyś wiedzieć, o czym są te książki? Zapytała go pewnego dnia poirytowana wilczyca. Gdy czytasz, to trochę przeżywasz wszystkie opisane przygody, albo przynajmniej o nich marzysz. Przygody wolę przeżywać naprawdę, odparł wilk, a czytanie mnie nudzi. Doprawdy? Wtrącił się pan Puchacz. Założę się, że nie będziesz się nudzić z książkami, które wybraliśmy dla ciebie. I pamiętaj, nie będziemy się z tobą bawić, dopóki ich nie przeczytasz, dorzucił Walerian. Wilk wrócił do domu i usadowił się w fotelu z książką. Gderając pod nosem, przewrócił stronę, potem drugą, a przy trzeciej już smacznie spał. Wtem wyrwały go ze snu jakieś lamenty. Rozejrzał się zdziwiony. Nie był już w swoim salonie, tylko w lesie, w którym roiło się od książek. U stóp drzewa rozpaczała stara wiewiórka. Gdzie ja je położyłam? No gdzie? Doprawdy nie mam zielonego pojęcia, co z nimi zrobiłam. Co takiego zrobiłaś i z czym? Zapytał uprzejmie wilk. No przecież z moimi książkami. 10 książek wyparowało. Wilk przetarł oczy. Chyba śnił. Kim ty jesteś? Zapytał oszołomiony. I gdzie ja jestem? Jestem bibliotekarką. To chyba jasne. A ty trafiłeś do głównej biblioteki w krainie książek. To tutaj przechowujemy wszystkie książki, jakie kiedykolwiek zostały napisane. Od najbardziej zamierzchłych czasów. I właśnie, jak widzisz, 10 z nich gdzieś się zapodziało. Chętnie pomogę ci je znaleźć, zaoferował wilk, na którym zarówno całe otoczenie, jak i ta przemowa zrobiły wielkie wrażenie. Będę niezmiernie zobowiązana, zgodziła się wiewiórka. A gdy je znajdziesz, włóż je, proszę, do tej torby.
Zachwycony perspektywą przechadzki po lesie wilk szybko ruszył. Wkrótce zatrzymały go odgłosy rozmowy. Na gałęzi siedział kruk, a pod drzewem stał lis, który się z niego naśmiewał. Wilkowi przemknęło przez myśl, że chyba już ich gdzieś widział. Wczoraj ukradłeś mi ser, krzyczał kruk, a dzisiaj gwizdnąłeś mi książkę. To nie jest twoja książka, tylko moja, odparł lis, chowając książkę do koszyka. Wilk, korzystając, że obaj rozmówcy byli pochłonięci kłótnią, chyłkiem zabrał książkę i co prędzej się ulotnił. Rozsiadł się wygodnie pod drzewem. Miał taką wielką ochotę na przekąskę z tej książki. Nic z tego, bo oto tuż przed nim przebiegł biały królik o różowych ślepkach. Pod pachą niósł książkę. Sprawdził tylko godzinę na wielkim zegarku z dewizką i wykrzyknął. O rety, rety, na moje uszy i wąsy, na pewno się spóźnię. Wilk bez namysłu ruszył śladem królika. Tym sposobem przemierzył okropnie długi tunel, aż dotarł do pomieszczenia po sam sufit wypchanego najdziwniejszymi meblami. Wokół roztaczała się przyjemna woń przypieczonych tostów z masłem i kremu waniliowego. Witamy w krainie czarów, pozdrowił go królik. Dlaczego mnie śledziłeś? Szukam książek, które zginęły bibliotekarce. Wydaje mi się, że jedną z nich masz ty. Czy tę? Pokazał królik. To opowieść o Alicji i o mnie. Pasjonująca. Będzie twoja, jeśli wypijesz z nami herbatę, odezwał się dziwaczny kot z uśmiechem od ucha do ucha. Czyli będę miał już dwie, pomyślał wilk, wsuwając książkę do torby. Zaraz też zasiadł za stołem. Mniam, mniam, ależ to wyglądało apetycznie. Po herbacie wilk pożegnał towarzystwo. Wychodząc na chybił trafił, wybrał jakieś drzwi. Masz ci! Oto znalazł się w sercu tropikalnej dżungli. Zrobił tylko kilka kroków, a już dostrzegł dwie książki porzucone na skalistym wzniesieniu. Doprawdy, pomyślał lekko rozczarowany, za łatwo się znalazły.
2 dodać 1 równa się 3. 3 dodać 1 równa się 4, wykrzyknął wilk, gdy wtem potrącił go w biegu chłopiec siedzący na grzbiecie czarnej pantery. Na twoim miejscu zabrałbym się stąd co prędzej, wrzasnęła mu do ucha pantera. Tygrys Shere Khan następuje nam na pięty. Po tych słowach rozległ się tak przerażający ryk, tak przerażający, że wilka ze strachu sparaliżowało. Migiem, właź na drzewo! Rozkazał mu głos z nieba. Wilk nie kazał sobie dwa razy powtarzać. Jednym susem wspiął się na drzewo. Na górze ktoś na niego czekał. Kim jesteś? Spytał zaintrygowany wilk. Nazywam się Piotruś Pan, a ty jesteś wilk, odparł rozbawiony chłopiec. Tam do licha, niezły jesteś, że tu trafiłeś. Chodźmy, zaprowadzę cię do mojej Nibylandii. Wystarczyła szczypta magicznego proszku, żeby wilk mógł z Piotrusiem Panem latać ponad wierzchołkami najwyższych drzew. Niestety, nie było mu dane długo rozkoszować się tą przyjemnością. Obaj zostali złapani w olbrzymią sieć. Nareszcie, nareszcie cię mam, Piotrusiu Panie, radował się ohydny pirat. A któż to jest z tobą? Na skórę krokodyla, wilk! Puść go, kapitanie Haku, pogroził mu Piotruś Pan. On nie ma nic wspólnego z naszą historią. Ani mi się śni, zaprotestował pirat. Twoi przyjaciele są moimi wrogami. Zatrzymuję go. Zamknięty w kabinie pirackiego okrętu wilk ziewał szeroko. Doprawdy wszystkie te jego dotychczasowe przygody były potwornie męczące. Gdy mościł się wygodnie na łóżku, pod poduszką znalazł kolejne dwie książki. Jedna z nich opowiadała historię Wyspy Skarbów. A więc mamy piątą, ucieszył się wilk. Na okładce drugiej książki widniała łódź podwodna atakowana przez ośmiornicę olbrzymkę. No i szósta, mruknął pod nosem wilk, lecz gdy nieśmiało otwierał tę książkę, przeszył go zimny dreszcz. W jednej chwili rozległo się straszliwe trach i statek począł nabierać wody. Cóż znowu? Spanikowanemu wilkowi udało się wydostać przez bulaj, lecz morze było tak wzburzone, że nie dało się płynąć.
Kiedy już, już miał utonąć, połknął go przepływający obok rekin. We wnętrzu rekina znajdowała się jaskinia Alibaby. Wilk, niuchając to tu, to tam, odkrył kolejne 4 książki. Była w nich mowa o Aladynie, dżinie, 40 rozbójnikach i niejakim Sindbadzie żeglarzu. 6 książek dodać jedną równa się 7, dodać następną równa się 8. I jeszcze jedna daje nam 9. Dodać ostatnią to 10. Liczył w myślach zadowolony wilk. Hurra! Misja zakończona. Teraz tylko trzeba stąd wyjść. Jesteśmy tutaj uwięzieni razem z tobą, odezwał się z kącika drewniany pajacyk. Ale ja i mój tatuś Geppetto wpadliśmy już na pomysł, co zrobić. Rozpalimy ognisko i rekin sam nas wypluje. Pomożesz nam? Wilk do spółki z pajacykiem ułożyli wielki stos drewna, a tatuś Geppetto go podpalił. Narobiło się strasznie dużo dymu. A, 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 psik! Kichnął rekin. Trzej towarzysze niedoli, siedząc na latającym dywanie, któremu też się spieszyło, aby zaczerpnąć świeżego powietrza, w jednej chwili wylecieli jak z procy. Latający dywan podrzucił Pinokia i Geppetta do domu, a potem podwiózł wilka do głównej biblioteki w krainie książek. Ach, nareszcie jesteś, wilku, odetchnęła z ulgą bibliotekarka. Już się zastanawiałam, gdzie jesteś, gdzie się podziałeś. Proszę, oto twoje 10 książek, oświadczył z dumą wilk. Odnalazłem wszystkie. To dopiero, no, no, przyjacielu, jesteś niesamowity. W chwili, gdy stara wiewiórka odkładała 10 przyniesionych przez wilka książek, z pomiędzy ich okładek wydobyło się coś na kształt uff. Wilk znów siedział w swoim ulubionym fotelu. Zaintrygowany zagłębił się w swoich książkach. Tyle pytań cisnęło mu się do głowy. Gdzie leży kraina czarów? Kim był chłopiec galopujący na panterze? Czy Piotruś Pan zdołał wyrwać się z łap kapitana Haka? Wilk był tak pochłonięty lekturą, że nie usłyszał, gdy weszli jego przyjaciele. Cześć, wilku, powiedział Walerian. Idziesz się z nami bawić? Później, odparł wilk. Nie widzicie, że czytam?